Kurwa, co to jest?
To fabryka jest, kompa nie mam fest.
Co się dzieje? MC Janek.
O kurwa!
Nie, nie, nie chcę do Bydgoszczy!
Idziesz ze mną.
Nie, nie idę do Bydgoszczy, to ty idziesz ze mną! Do Bydgoszczy idziesz. Możemy nim tak rzucić o podłogę, żeby go zabić. Dawaj, nie jestem niemiły. Wstawaj. Mamy złom do zbierania.
Co ty robisz? No puść mnie, no. Psychopatko!
O kurwa, co ty robisz? Pojebie, zegarka ci przykurwiłem.
Adam Małysz! Ej, patrz, patrz! Litenek, o kurwa.
Ty szmato jebana!
Nieważne.
Idziesz do kibla.
I am Steve.
<laughs> Wszystko okej?
To drzwi wypadły!
Nie żygaj na mnie!
Nie wiem w sumie. Co nie żyga ci chodzi?
Nie żygaj na mnie! O kurwa!
No co ty robisz?
Kurwo! O kurwa! O kurwa! Gulgooo, chodź tu! Pamiętasz, jak rozjebałeś mi złom? Gulgooo! <laughs> I GG.
Oskar z gierka.
O kurwa! O kurwa!
O!
Nie! No czemu mnie uderzyłeś?
<laughs> Spierdalamy!
Uważaj! Kurwa, to spermi na mnie! Ciekawe, czy Forfit jeszcze żyje. Idziesz ze mną, cieszysz się? Tak! O kur...
No kurwa!
Kibla z nim, do kibla z nim.
Do kibla z nim!
Nie, kurwa!
Powodzenia.
No kurwa!
Dobra, dobra, do ostatniej kabiny, bo tam nie ma drzwi.
Trzeba w powietrzu wytrzymać.
Tam nie ma drzwi w ostatniej kabinie.
Dobra.
Czekaj, zablokujemy go tu, kurwa!
Mój przyjacielu! Robisz mi to, tak?
A tak!
Good ending. O kurde, sam się spuściłem!
Pana to, jaki mam plan.
No.
Ale tam wybucha!
Kiutas. <laughs>
Chipi, chipi, ciapa, ciapa, tubi, tubi, raba, raba, mati, kori, dubi, dubi, bum, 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 bum. Nie! Co się dzieje? Kurwa! Ja tego nie biorę więcej. Kaczuszka.
O kurwa! O kurwa! Ja pierdolę!
Kurzyłeś szefa chyba.
Ja wiem gdzie, ja wiem gdzie.
Dam ci nasienie miłości, odwróć się do mnie plecami. O! Samemu tego nie udźwignę. A to sam udźwignę?
Fiolka.
O, dziękuję! Ty miły, Gulgo, jesteś! Jaki milusi, dzięki!
Jaki słodziak!
Zamknij mordę!
Jakie miło mi!
Ajaja!
Kurwa!
Ała, kurwa! <laughs> Rozjebał mi to na łbie. O.
O!
<laughs>
Ja, bo ja nie mogę tego podnieść.
Wzruszyłem się. O.
Gnomy! Cypix! Cypix, wypierdalaj! O kurwa. Nie!
Ała.
On umiera. 3, 2, 1. Cześć. Epy!
Otwórz buzię.
A.
A. Klu, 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 klu. Zjadłeś to, stary.
<laughs>
<laughs> Jest dużo masz tego życia czasem?
Dobrze, ciągnij mi, ciągnij mi. O, ciągnij, ciągnij.
Zamknęła mi w gardle.
O, to dobrze, dobrze.
Nie!
Dobrze, ciągnij, ciągnij, dobrze. Dobrze, ciągnij. O kurwa, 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 kurwa. Ja pierdolę, kurwa. Żegnajcie, chłopaki.
Poro zabić, znaczy... Oho.
Aha, jeszcze to. O ty kurwo!
Lecisz! Nie!
Nie! Co tam się dzieje?